Witam serdecznie, Robert Hartwig. Zapraszam do przejrzenia nowych ofert pracy, a w tym momencie przedstawię Wam ofertę na produkcję sałatek, ważenie, krojenie warzyw, pakowanie. Fajna oferta, nie trzeba tutaj wielkich kwalifikacji, odrobinę języka, umiejętność posługiwania się wózkiem paletowym, więc całkowicie do ogarnięcia przez większą grupę ludzi. I tak, przeczytam Wam to, co jest w ogłoszeniu, a resztę po prostu sobie już przeczytacie. Zgłoszenia przez formularz kontaktowy. Najważniejsze rzeczy, czyli imię, nazwisko, numer telefonu, adres e-mail i dokumenty od razu dołączajcie, czyli CV, jak macie jakiś certyfikat, to wiadomo, że zapłaci Wam więcej. To wszystko jest ważne. Lecimy. Zatrudnimy pracowników produkcji sałatek, krojenie i ważenie warzyw, zbieranie zamówień, pakowanie. Mile widziane pracownicy obojga płci, firma jednak nie zatrudnia par. Tak bywa. Warunki i zabezpieczenie społeczne w pełni w Niemczech. Po przepracowaniu odpowiedniego okresu masz prawo do emerytury i innych świadczeń, które są po prostu płacone z części pensji, która idzie na podatki, wiadomo. Panowie powinni być gotowi do podnoszenia produktów ważących od 5 do 10 kg. Biała odzież i gumowe buty zapewnione są przez firmę. Praca odbywa się w temperaturze około 2 stopni Celsjusza, więc nie jest za ciepło. Trzeba sobie po prostu zapewnić odzież taką, żeby, no, to nie może być krótki rękawek, wszystkie długie rękawy. To tak podpowiadam od siebie, nie? Nie wymagane są uprawnienia na wózki widłowe, pożądane jednak doświadczenie w pracy z paleciakiem. Stawka 14,53 brutto na godzinę, start od 15.04. Dojazd do pracy zapewniony przez firmę, koszt 6 euro za dzień od osoby. Tutaj też są kwatery standardowo zapewnione, jedno- i dwuosobowe. Dla wszystkich nowych pracowników przewidziany jest dzień próbny, około 4 godziny, który jest płatny, jeśli pracownik kontynuuje pracę. Czyli musicie wziąć pod uwagę to, że jak będziecie naprawdę, że tak powiem, nie w formie, nie będziecie ogarniali, nie będziesz ogarniał, to pracodawca zastrzega sobie oczywiście zgodnie z niemieckim prawem możliwość podziękowania Tobie po 4 godzinach. I mi bardzo zależy na tym, żeby osoby, które jadą na to czy inne zlecenie, po prostu bardzo dobrze się przygotowały do tego i spokojnie sobie pracowały tak długo, jak tego chcą, oczekują. No najlepiej dłużej, tak? Minimum te 3-6 miesięcy.
Proszę o wysłanie CV-ki przez formularz z aktualnym zdjęciem. Możecie to zdjęcie, nie wiem, mieć dorzucone jako dodatkowy plik. Pamiętajcie, żeby CV-ka była nazwana waszym imieniem i nazwiskiem i miejscem pracy, na które aktualnie kandydujecie. To bardzo ważne, ułatwia pracę. I tak, no, niemiecki język teoretycznie nie jest jakiś tam strasznie mocno wymagany, tylko że to jest praca w ekipie międzynarodowej, gdzie niemiecki no, jest mile widziany, tak? To A1 czy A2 takie na produkcji, takie zwykłe, kwadratowe, nie musi być piękne. To jest najbardziej mile widziane. Zapraszam do kontaktu telefonicznego, no i do wypełniania formularzy. Dziękuję, pozdrawiam.